Dzień dobry. Coraz częściej w debacie publicznej słyszymy postulaty, aby władza była sprawowana bezpośrednio przez naród, co miałoby odbywać się na przykład w drodze referendum. Myślę, że jest to dobra okazja ku temu, żeby powiedzieć kilka słów na temat tego, jak referendum uregulowane jest w Konstytucji. Nasza Konstytucja przewiduje dwa rodzaje referendum, czyli referendum ogólnokrajowe oraz referendum lokalne. Jest też trzeci rodzaj, referendum konstytucyjne, ale to już zupełnie inny temat. Dziś kilka słów powiem na temat tego pierwszego. Jak już wspomniałem, referendum ogólnokrajowe jest uregulowane oddzielnie. Przepis, który o nim mówi, to artykuł sto dwadzieścia pięć Konstytucji, choć pojedyncze regulacje, które go dotyczą, znajdziemy też w innych przepisach. Artykuł ten reguluje przede wszystkim zakres spraw, w których może być przeprowadzone referendum ogólnokrajowe. Zgodnie z nim są to sprawy o szczególnym znaczeniu dla państwa. Dotychczas w Polsce przeprowadzono takie referenda dwukrotnie. W dwa tysiące trzecim roku było to referendum akcesyjne, w którym obywatele wypowiadali się co do tego, czy Polska ma wstąpić do Unii Europejskiej. W dwa tysiące piętnastym roku było to referendum zarządzone przez Bronisława Komorowskiego, który chciał w ten sposób pozyskać przed drugą turą wyborów prezydenckich wyborców, którzy poparli wcześniej Pawła Kukiza. Referendum dotyczyło finansowania partii politycznych, wprowadzenia jednomandatowych okręgów wyborczych oraz rozstrzygania wątpliwości podatkowych. W pierwszym przypadku frekwencja była wysoka i wyniosła prawie pięćdziesiąt dziewięć procent uprawnionych do głosowania. W drugim natomiast było to już niecałe osiem procent. Mówię o tych konkretnych referendach po to, aby na przykładach pokazać Państwu, jakie sprawy dotychczas uznane były za te o szczególnym znaczeniu dla państwa. Wspomniałem również o frekwencji. Ta ważna jest z tego względu, że od niej zależy to, czy wynik referendum jest wiążący, czy nie. Jest tak wtedy, gdy referendum weźmie udział więcej niż połowa uprawnionych do głosowania. Uprawnionymi do głosowania, tak jak w przypadku wyborów, są obywatele polscy, którzy najpóźniej w dniu głosowania ukończyli osiemnaście lat. Prawo to nie przysługuje natomiast osobom, które prawomocnym orzeczeniem sądowym są ubezwłasnowolnione lub pozbawione praw publicznych albo praw wyborczych. W tym miejscu chciałbym jeszcze raz wrócić do referendum, które odbyło się w dwa tysiące trzecim roku.
W jego przypadku, oprócz artykułu sto dwudziestego piątego, o którym już mówiłem, podstawę prawną jego przeprowadzenia był też artykuł dziewięćdziesiąt ustęp trzy Konstytucji. Mówi on o tym, że zgoda na ratyfikację umowy międzynarodowej, na podstawie której Rzeczpospolita Polska przekazuje organizacji międzynarodowej lub organowi międzynarodowemu kompetencje organów władzy państwowej w niektórych sprawach, można przeprowadzić referendum. Przepis ten w pewnym zakresie doprecyzowuje więc pojęcie sprawy o szczególnym znaczeniu dla państwa. Niewątpliwie trzeba zgodzić się z poglądem, że przekazanie części kompetencji rzeczywiście mieści się w zakresie objętym tym pojęciem. Zwracam jednak Państwa uwagę na to, że referendum w tej sprawie nie jest obligatoryjne. Twórcy Konstytucji użyli bowiem sformułowania może, pozostawiając uprawnionym organom prawo do zdecydowania o tym, czy w sprawie danej umowy przeprowadzić referendum. Skoro mowa już o uprawnionych organach, to nadszedł czas na to, aby opowiedzieć na pytanie kto? A konkretnie, kto może zarządzić przeprowadzenie referendum ogólnokrajowego? Zgodnie z artykułem sto dwadzieścia pięć ustęp dwa Konstytucji są to dwa organy władzy. Pierwszym z nich jest Sejm, przy czym następuje to bezwzględną większością głosów w obecności co najmniej połowy ustawowej liczby posłów. Zapis ten oznacza, że podczas głosowania nad przeprowadzeniem referendum obecnych musi być co najmniej dwustu trzydziestu posłów. Większość bezwzględna oznacza połowę ilości głosujących plus jeszcze jednego posła. Prościej mówiąc, liczba głosów za musi być większa niż suma głosów przeciw oraz wstrzymujących się. Drugim organem, który może zarządzić przeprowadzenie referendum, jest prezydent. Takie referendum jednak zwoływane jest za zgodą Senatu. Tak jak w przypadku Sejmu, Senat wyraża zgodę bezwzględną większością głosów w obecności co najmniej połowy ustawowej liczby senatorów. Warto dodać, że zarządzenie referendum jest jednym z aktów prezydenta, o którym mowa w artykule sto czterdzieści cztery ustęp trzy Konstytucji, a więc aktem, który dla swej ważności nie wymaga podpisu prezesa Rady Ministrów. Ważność referendum stwierdza Sąd Najwyższy. Jest tak zarówno w przypadku omawianego referendum ogólnokrajowego, jak również w przypadku referendum konstytucyjnego, o którym tylko wspomniałem na początku. Kończąc ten dzisiejszy wywód, nadmienić można jeszcze, iż w czasie trwania stanu nadzwyczajnego oraz dziewięćdziesiąt dni po jego zakończeniu referendum ogólnokrajowe nie może być przeprowadzane.
W dzisiejszym odcinku to już wszystko. Za tydzień pozostanę w temacie referendum, ale nie będę mówił ani o referendum lokalnym, ani konstytucyjnym. Porównawczo udamy się do pewnego niewielkiego państwa położonego w Alpach, a więc do Liechtensteinu, którego rozwiązania ustrojowe bardzo dalece odbiegają od tych, które są nam znane i które, które uznajemy za takie normalne w Europie. Ale o tym powiem więcej za tydzień. Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia.